Cześć wszystkim, z tej strony Gnimsh, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj porozmawiamy sobie o Oregairu i postaram się odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie, czemu tytułowa tutaj bohaterka z tego thumbnaila i z tytułu, czyli Shizuka Hiratsuka Sensei, nadal nie ma męża. Tak więc chłopaki, macie szansę, jak coś tam wiecie, pamiętajcie. Plus też ogólnie czemu Oregairu jest bardzo fajne, jest świetną serią i wartą waszego czasu. Oregairu jest anime od studia Brain's Base, o którym wcześniej nie słyszałem, więc musiałem sprawdzić co i jak. I oni zrobili Durarare i Baccano. Dwie serie, które bardzo, bardzo mi się podobały, bardzo fajne. Plus też są za Natsume Yujincho, którego osobiście nie widziałem, ale bardzo dużo osób lubi tą serię, plus miało kilka sezonów. Oregairu to jest anime w oparciu o light novel, czyli o, o opowieść, opowiadanie, nie o mangę. I tutaj bardzo ważne jak zawsze jest to, że jeżeli jest manga, to jest ten oryginalny materiał, który jest narysowany, każda scena jest pokazana, a przy light novel jednak studio musi sobie wyobrazić te sceny, czyli jeżeli jest ważna scena, nie wiem, pocałunku w mandze, to muszą sobie wyobrazić, jak to wszystko wyglądało i jakby z opisu narysować wszystko od zera i stworzyć. Więc tutaj studio anime miało więcej wpływu jakby na wizualną część niż w, przy materiałach opartych o mangę. Plus anime ma trzy sezony. Pierwszy sezon wyszedł w dwa tysiące trzynastym roku, trzynaście odcinków, drugi sezon w dwa tysiące piętnastym również trzynaście i teraz obecnie w dwa tysiące dwudziestym w latem leci trzeci sezon. Bardzo się cieszę, że obejrzałem ost- dopiero ostatnio te pierwsze sezony, ponieważ drugi sezon kończy się na cliffhangerze, gdzie trzeci sezon to od razu podejmuję. Tak więc bez problemu mogłem ja i osoby, które teraz zaczną dopiero oglądać, przejść z jednego sezonu do drugiego. Pozdrawiam osoby, które czekały pięć lat na, na te rozwiązanie tego cliffhangera. Gratulacje, jesteście bardzo wytrzymali. Anime bardzo fajne. A setting jest taki. Szkoła japońska typowa, mamy trzech uczniów, którzy należą do klubu wolontariuszy, będą pomagać różnym osobom rozwiązywać ich problemy, bo będą te osoby do nich przychodzić. Problemy typu natury romantycznej, sercowych problemów, ale również um, jakby szkolnych festiwali, jakichś większych takich eventów, więc te nasze trzy osoby będą im pomagały w tym wszystkim. I to wydaje się takie proste, nie do końca ciekawe. To, co jest ciekawe w Oregairu i to, co przykuło moją uwagę konkretnie, to są postaci. I to one właśnie, rozwój tych postaci, w jaki sposób sobie radzą, jakie są relacje między nimi, sprawiają, że seria jest bardzo ciekawa. Tak więc przejdźmy teraz do sedna. Głównym bohaterem jest Hachiman Hikigaya. Będę na niego mówił Hikigaya, bo tak się trochę bardziej przyzwyczaiłem. I Hikigaya jest antysocjalny. Jakby jest osobą, która nie chce mieć kontaktu z ludźmi, patrzy na tych wszystkich ludzi w szkole i myśli sobie, oni tylko udają, oni nie są naprawdę szczęśliwi. To w ogóle wszystko, ta szkoła i świat, społeczeństwo to jest fasada i, i ludzie muszą się dostosowywać. Ja taki nie jestem, ja się jestem od tego lepszy, ja się izoluję, ja wiem, jak to wszystko działa. Więc Hikigaya jest osobą, która jakby stara się odciąć od ludzi. W szkole po prostu siedzi sobie przy swojej ławeczce, opanował technikę patrzenia na innych nie patrząc, udając, że śpi. I jest taką troszkę osobą, która jest jakby na uboczu, jest, jest trochę useless i wydaje się, że jest nieapetyczny, apatyczny.
I co się z nim dzieje? Więc Hikigaya jakby tą całą swoją frustrację wylewa poprzez eseje i prace domowe. Więc e, poprzez zadania, które były w szkole, napisał kilka razy esej, który był bardzo nihilistyczny i jakby te jego wszystkie opinie wylewał na, na karty papieru. I to zauważyła nasza najlepsza dziewczyna, czyli Shizuka Hiratsuka Sensei, która bierze go na dywanik i mówi: Hikigaya, no nie możesz taki być, bo jesteś młody, ciesz się życiem, ciesz się młodością. Jak Hikigaya mówi nie, to ona mu daje kosę, bo tak ona działa ze studentami. I, i w końcu jakby bierze go do klasy, która jest opuszczona i mówi: słuchaj, zapisuję cię do tego klubu, nie możesz powiedzieć nie, nie ma wyjścia, zapraszam. Zapisuje go do klubu tego wolontariusza, o którym wspomniałem, wprowadza go do pomieszczenia, które jest dość puste i tam siedzi nasza bohaterka główna, Yukinoshita Yukino, co oznacza Yuki, Yuki to jest śnieg, Yukino to jest jakby od śniegu, a oznacza naszą lodową królową, moi drodzy. To jest e, dziewczyna z bogatej rodziny, która ma skomplikowaną sytuację rodzinną, jest zdystansowana również i ma bardzo ciekawe jakby powiązanie do naszego Hikigai, ponieważ ona również jest na uboczu, tak jak on, jest jakby opuszczona przez innych, ale z innych powodów, bo tak jak Hikigaya jest niezadowolony z tego, jak społeczeństwo funkcjonuje i się sam dystansuje, to Yukinoshita jest dystansowana przez społeczeństwo, ponieważ ona chciałaby ich zmienić, uważa, że się nie, nie zachowują odpowiednio, nie wykorzystują swojej pełnej wartości, więc tutaj właśnie jakby ma zgrzyt z ludźmi i nie do końca jest w stanie się z nimi porozumieć. Więc i ona, i on trafiają do klubu wolontariuszy, który ma pomagać ludziom, bo to jest jeden wielki plan naszej nauczycielki, która będzie starała się wydobyć ich lepszą jakby w ich wnętrze, żeby mogli żyć też normalnie w szkole. To, co jest ciekawe, to nasza główna bohaterka, czyli Yukinoshita, mimo że jest taką jakby lodową królową, jest zdystansowana, bardzo poważna i, i dojrzała, to ma tą swoją taką mm, niewinną dziewczęcą część, że bardzo lubi ładne rzeczy i to jakby co jakiś czas z niej wychodzi i widać, że jest bardzo dużo możliwości, żeby urosła jako postać. To więc dostajemy na początku postać, która jest taka właśnie z, ka- z kamienia jakby, ale widać, że pojawiają się te takie pęknięcia i widać, że można ją rozpracować, żeby mogła być normalnym, a szczęśliwym człowiekiem. To samo z Hikigają. Hikigaya, który właśnie, tak jak wam wprowadziłem, nie, nie jest jakąś super apetyczną postacią, nie jest jakąś postacią, którą się będzie lubić, to też ma tą swoją taką fajną część, w jaki sposób komunikuje się ze swoją siostrą, bo ma młodszą siostrę, jest dla niej świetnym bratem, są przyjaciółmi, świetnie się dogadują, więc obie postacie mają masę potencjału. Ale to też sprawia, że pierwsze trzy odcinki na przykład nie do końca mi się podobały, ponieważ wszystko jest takie bardzo jakby nie tyle mroczne, ale takie no, nie, nieciekawe, nieprzyjemne. Wszyscy w szkole są pokazani jako wrogowie, trochę tacy, że nie, nie, do, nie do końca mi, mili, bo Jest, są pokazani z perspektywy naszych głównych postaci. Dopiero po szóstym odcinku stwierdziłem, ta seria jest super, chcę wiedzieć, co się dzieje dalej, chcę wiedzieć, jak się postaci dalej rozwiną, a jak urosną, ponieważ um, jest bardzo ciekawy zabieg pokazany. Na samym początku nasza lupa jakby, mamy tylko pokazaną tą, tą perspektywę tych głównych postaci, czyli widzimy tylko dwie, trzy główne postaci i potem ta, ta lupa się jakby zoomoutuje trochę, jest dalej. Widzimy coraz więcej, za każdym razem jak przychodzą nowe postaci do klubu i pytają się o pomoc, czy możecie mi pomóc z tym eventem, czy możecie mi pomóc z tą e, romantyczną sytuacją, to poznajemy więcej i więcej osób w szkole i ta szkoła zaczyna nabierać bardziej kolorów. Tak jak na samym początku jest taka czarno-biała, jak coś tu kolesie sobie są, jakby nie lubimy ich, to potem okazuje się, że to są fajne postaci. I, I nie tylko lubię główne trzy postaci teraz na trzecim sezonie, ale tak naprawdę mam kilka innych, które są super, bardzo fajne, kolorowe. I tylko dzięki temu, że naprawdę poznałem jakby kto jest kim, co robi, co lubi, czego nie lubi. I nawet postaci, których nie lubiłem bardzo na samym początku, teraz lubię i chciałem zobaczyć, gdzie zajdą i co się z nimi wydarzy. Okej. Trzecia postać to jest Yui Yuigahama. I tak jak mamy naszych tych dwóch nieciekawych bohaterów w naszej klasie, to potrzebny jest taki promień słońca, tak? Jest potrzebny ten clown tak zwany. A więc wchodzi Yui Yuigahama, która jest bardzo żyć, żywą, wesołą postacią, która bardzo dużo mówi. A i zazwyczaj, pamiętajcie, te postaci mają bardzo ciężkie emocjonalne przeżycia, więc one tylko mają fasadę tego szczęścia. Aczkolwiek Yui Yuigahama jest, wydaje mi się, po prostu dobrą osobą. A i, i też fajnym klejem, który połączy tę naszą Yukinoshitę z Hikigają i pomoże im się ogarnąć. Więc Yui jest taką bardzo fajną, um, jakby rozładowywuje atmosferę, nie? Bo ona jest w stanie się roześmiać albo coś powiedzieć miłego, czy, czy wziąć ich po prostu za, za fraki i powiedzieć: idziemy na zakupy, nie będziecie tutaj czytać książek i, i być e, ogólnie niezadowoleni z życia, jedziemy. I wtedy faktycznie jak ich wyciągnie, to ona jest tą taką siłą um, natury, która, która ciągnie też fabułę bardzo często. I to jest nasza trójka. Tak wygląda nasza klasa. Bardzo fajnie wyglądają ich relacje i też posta- zobaczycie, jest bardzo ciekawie fabuła się rozwinie, w jaki sposób są połączeni, w jaki sposób będą na, sobie, na, na siebie wpływać. No i bardzo ważny aspekt też oczywiście, jako że to jest romantyczna komedia, ostatecznie kto z kim będzie? Czy romanse się jakoś rozwiną, czy się nie rozwiną? Kogo shipujecie? Czy nasza sensei znajdzie męża? Wszystkie te pytania, miejmy nadzieję, że znajdziemy odpowiedzi. Ciężko też nie wspomnieć o tym, w jaki sposób ta seria jest napisana, ponieważ seria jako taka porusza bardzo dużo fajnych, głębokich tematów psychologicznych, typu jak na przykład nie jesteśmy akceptowani, co zrobić w grupie, a musimy być w tej grupie, bo to jest szkoła, praca albo jakaś grupa społeczna, w której chcemy być. Co zrobić, jeśli weźmiemy za dużo obowiązków na siebie? Co jeśli jesteśmy perfekcjonistą? W jaki sposób komunikować się z innymi? Bardzo dużo ciekawych dialogów i sytuacji, które są rozwiązywane i które dają nam tak naprawdę narzędzia i możemy się czegoś nauczyć, bo, bo Hikigaya był w tej sytuacji, albo Yukinoshita była w tej sytuacji, więc Seria porusza bardzo dużo fajnych zagadnień i też komunikacji pomiędzy grupami młodszymi, starszymi, jak dogadać się z kimś, kto już na przykład pracuje, jest starszy, albo właśnie z młodszymi dziećmi, które są dopiero w podstawówce, więc dużo, dużo ciekawych tematów. Technologicznie anime zrobione bardzo dobrze. Wydaje mi się, że nie zestarzało się z czasem, jakby dwa tysiące trzynasty to już siedem lat, aczkolwiek oglądało mi się bardzo dobrze i nie miałem żadnych problemów, jeśli chodzi o, o wizualną stronę. A plus ym, też zwróciłem uwagę na ciekawą rzecz, bo tak jak zazwyczaj mówię o efektach i akcji, no to jakby jak jest shonen, to się spodziewam eksplozji, świetnej choreografii, walki na katany, czy rzucania jakimiś shurikenami. Jakby tutaj tego się nie spodziewam, prawda? Więc zauważyłem to, co mi się bardzo spodobało w tej serii. Więc komedie romantyczne, czyli okru- i okruchy życia, one muszą budować klimat poprzez sceny i to są na przykład zbliżenia. I była taka jedna scena, który, na której mi to uderzyło, że była scena ważnej rozmowy pomiędzy bohaterem a bohaterką, w której bohaterka powiedziała coś bardzo ważnego i takiego jakby głębokiego. W jaki sposób było światło zrobione, jak były ujęcia, czyli że nie, że stali sobie po prostu i jedna osoba mówiła bla, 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 tylko faktycznie e, zdanie, zbliżenie na twarz, szok, pokazanie twarzy bliżej, oddalenie, druga osoba się obraca, slow motion, obraca się delikatnie, nie? Um, łza na oku lekko odlatuje w bok, jest um, też zmierzch oczywiście, <laughs> bo nie robimy takich scen całe południe e, i jakby impact sceny bardzo dla mnie łatwy do zapamiętania i taki fajny, że, że, że dobrze jakby podkreślił tą całą sytuację. I wydaje mi się, że to jest um, jakby ta, to, gdzie animacja i, i ta technologiczna część anime wchodzi w grę w tego typu seriach, żeby faktycznie bardziej nas serce uderzyło i żebyśmy płakali <laughs> po serii. Więc to jest, to, to jakby Oregairu bardzo dobrze sobie z tym radzi i wydaje mi się, że tutaj mogę dać wysokie noty. I to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że przekonałem was do obejrzenia serii, bo naprawdę warto, nawet jeżeli nie jesteście za romantycznymi komediami czy, czy okruchami życia. Seria, myślę, fajna do nadrobienia. Ja jestem bardzo ciekaw, gdzie obecny sezon skończy na mojej liście, top liście z anime z tego sezonu. Możliwe, że będę musiał zrobić top dziesięć. Ten sezon jest naprawdę przepakowany, jeśli chodzi o serie, które mi się podobają jak na razie, więc zobaczymy. Sezon jest dobry. To tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w przyszłym odcinku.